Wiecie co? Czasami z grami planszowymi jest taki malutki, malutki problem, dla niektórych przynajmniej. Kiedy gramy w planszówki, to jesteśmy tymi dobrymi. Ratujemy świat, ratujemy innych, a czasami chciałoby się być tym złym, tym okrutnym i robić brzydko. Tylko niewiele gier nam to daje. Ta, którą teraz zrecenzuję, jest jedną z takich właśnie gier.
Everyone can relax. Gambit has returned.
Czołem, z tej strony Tomek Dobosz z GambitTV. Witam Was w kolejnej, w kolejnej wideorecenzji. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jejku, jak to się świeci, grę nIQczemni, Szaleni Naukowcy, tak? Dobrze. Wydawnictwa Foxgames, a grę tę stworzył Donald X Vaccarino, czyli człowiek odpowiedzialny za, za takie hity. <laughs> Przepraszam, ale widzę, jak tu się rozjaśnia. Tak czy inaczej, człowiek odpowiedzialny za takie hity jak chociażby Dominion, chociażby no Dominion albo Królestwo w budowie, które wiele osób, w tym ja, bardzo lubi. Przy okazji dziękuję wydawnictwu Foxgames za podesłanie mi gry do recenzji. Czym są nIQczemni? To polska wersja językowa gry Nefarious. Nefarious, chyba tak. Która opowiada o tym, że są sobie szaleni naukowcy, którzy chcą zdobyć świat, budując dziwne maszynerie, jak to szaleni naukowcy mają w swoim zwyczaju. Gra lekka. Zobaczmy, jak to się gra, a potem wrócimy tutaj i powiem, co myślę o zmaganiach szalonych naukowców. Oto nIQczemni przygotowani do gry. Nie do końca, ale o tym zaraz powiem. Malutka plansza główna, na której będą leżały karty wynalazków, na której będą leżały karty konwersji. Dwie karty konwersji to są takie specjalne karty zmieniające troszeczkę zasady rozgrywki. W trakcie pierwszej czy pierwszych dwóch, trzech rozgrywek instrukcja radzi nie używać tych kart, żeby najpierw jakby poczuć rozgrywkę. Później oczywiście można już takie karty konwersji używać. Zagrywamy na początku gry dwie takie karty i one w jakiś sposób, jak już powiedziałem, zmieniają rozgrywkę, zmieniają zasady gry. Trzeba o tym pamiętać, trzeba na to zwracać uwagę, żeby do tego się stosować. Każdy z graczy otrzymuje zestaw gracza, a więc cztery karty akcji o numerach jeden, dwa, trzy i cztery, czyli szpiegostwo, konstruowanie, badania i praca.
Tymi kartami gracze będą wykonywać swoje akcje. Każdy otrzymuje pięciu szpiegów, których będzie ustawiał tutaj na planszy i dzięki którym będzie szpiegował przeciwników. Każdy dostaje pieniądze. Oczywiście nie tyle, ile tutaj leży, bo to są wszystkie pieniądze w grze. Każdy dostaje dziesięć monet, które będzie mógł używać od początku. Oraz każdy otrzymuje trzy karty wynalazków, no bo kimże byłby szalony naukowiec bez swoich wynalazków. Te karty wynalazków są opatrzone jakąś ładną nazwą, na przykład co my tu mamy, manipulator genetyczny, promienie oślepiające, czy też okulary rentgenowskie, rysuneczek oraz informacje, które są kluczowe dla każdego wynalazku, a są umieszczone na dole. Jest to liczba punktów, jaką dostaniemy za zbudowanie takiegoż wynalazku oraz zdolności specjalne, czy też rzeczy, które będą się działy w momencie, kiedy ten wynalazek zostanie zbudowany. Są to rzeczy jednorazowe, które dzieją się dokładnie w momencie wybudowania wynalazku. A, no i jeszcze jedna ważna informacja. Ile tenże wynalazek będzie nas kosztował, bo przecież za darmo w świecie szalonych naukowców nic nie ma. No dobra, i kiedy już wszyscy gracze dostaną takie swoje zestawy, tutaj oczywiście mnóstwo kart akcji dla innych graczy i mnóstwo szpiegów, rozpoczynamy rozgrywkę. Gra jest banalnie prosta. Na dzień dobry każdy z graczy wybiera jedną z kart akcji, którą będzie chciał wykonać i zagrywa ją zakrytą przed siebie. Kiedy wszyscy już zagrają zakryte karty, na trzy cztery odkrywamy je. Kiedy wszyscy odkryją karty, otrzymuje się pieniądze za szpiegów. Co to znaczy? Za chwileczkę wyjaśnię. I następnie po tym, jak dostaniemy pieniądze za szpiegów, rozgrywamy karty. Najpierw karty rozgrywają wszyscy, którzy mają jedynki, potem dwójki, trójki, czwórki. I kiedy czwórki zostaną rozegrane, sprawdzamy, czy ktoś uzyskał odpowiednią liczbę punktów, by wygrać. Jeśli tak, gra się kończy, jeżeli nie, gramy kolejną turę. No dobra, ale co te akcje robią? Szpiegostwo. Akcja numer jeden, szpiegostwo. Pozwala na umieszczenie jednego z naszych ziutków szpiegów na planszy, na jednym z tych pól. Niektóre pola, takie jak szpiegostwo czy też badania, pozwalają, pozwo- znaczy nie kosztują nic. Położenie tutaj ziutka nie kosztuje ani grosza. Położenie na polu konstruowania lub pracy już jest kosztowniejsze. Tu kosztuje nas to jedną sztukę złota, tutaj dwie. Co ci ziutkowie robią? To jest bardzo proste. Kiedy, po, kiedy odsłaniamy wszyscy karty akcji, które wybraliśmy, każdy gracz sprawdza swoich sąsiadów. Jeżeli sąsiedzi odsłonili karty pasujące Może odwrotnie, <laughs> to troszeczkę źle zabrzmi. Jeżeli mamy szpiega na polu, które pasuje do karty odsłoniętej przez naszych mm, sąsiadów, to za każdą taką kartę dostajemy, mm, właściwie za każdego szpiega dostajemy jedną sztukę złota. Więc mając tu jednego szpiega, jeżeli mój sąsiad po prawej odsłoniłby kartę konstruowanie, dostaje jeden punkt, znaczy jedną sztukę złota. Jeśli mój sąsiad po lewej również odsłoniłby konstruowanie, dostaje kolejną sztukę. Jeśli miałbym tutaj dwóch ziutków, za tę kartę dwie sztuki i za tę kartę dwie sztuki. A więc szpiegowanie pozwala nam budować taką siatkę szpiegowską, która w pewnych okolicznościach da nam kasę. Akcja numer dwa. Konstruowanie. No to jest chleb powszedni każdego, każdego szalonego naukowca. Pozwala ta akcja na konstruowanie naszych e, wynalazków. Więc zagrywamy sobie zakryty wynalazek, który chcemy skonstruować i na trzy cztery go odkrywamy. Płacimy wymaganą kasę. Jeżeli jej nie mamy, no cóż, trudno, stało się, nic w zasadzie się nie stało. Wynalazek wraca nam do ręki. Natomiast jeżeli mamy kasę, zapłacimy, w życie wchodzą efekty, które tutaj są pokazane. No i te efekty są różne, różniste. Albo tracimy kasę, albo inni gracze tracą kasę, albo zyskujemy kasę, albo inni zyskują kasę, albo tracimy karty, zyskujemy karty wynalazków, tego typu rzeczy. Przy czym są to efekty jednorazowe, wchodzą one w życie tylko i wyłącznie w momencie zagrania tej karty. Kiedy ona już będzie sobie leżała na stole, interesują nas tylko punkty, jakie taka karta daje. To było konstruowanie. Akcja numer trzy to badania. No jak wiadomo, w końcu nasze karty wynalazków się skończą. Trzeba zabrać się za wynajdowanie nowych rzeczy i do tego służą właśnie badania. Nie dość, że dostajemy za nie pieniądze, niedużo, bo niedużo, ale również dobieramy kartę wynalazków na rękę, która pozwoli nam w przyszłości zdobywać kolejne punkty. Świetna sprawa, prawda? No i w końcu ostatnia akcja, czwarta. To jest takie, to jest rzecz, o której się nie mówi w środowisku szalonych naukowców, to jest praca. I no, czasem trzeba popracować, jeżeli nie mamy pieniędzy. Za pracę dostajemy po prostu cztery kasy z banku i na tym nasza praca się kończy.
I tak jak mówiłem, kiedy wszyscy zagrają już karty, kiedy wszyscy karty rozpatrzą, sprawdzamy, czy ktoś wygrał. Patrzymy, czy ktoś po prostu osiągnął liczbę punktów, jaka jest graniczna dla rozgrywki, dwadzieścia bądź więcej, bądź mniej, w zależności od kart konwersji, które tutaj będą leżały. Jeżeli jest taka osoba, która zdobyła tę graniczną liczbę punktów bądź więcej i dodatkowo ma najwięcej punktów ze wszystkich, no cóż, gra się kończy, ten, że człowiek wygrał. Jeżeli nie, gra toczy się dalej. Jeżeli dwie osoby osiągnęły bądź przekroczyły graniczną liczbę punktów, ale jest między nimi remis, gramy dalej. Nie może być remisu, nie wolno. Jeden szalony naukowiec rządzi wszystkimi i tak ma być. Spójrzmy jeszcze tak sobie szybko na niektóre karty konwersji. Co my tu mamy? Grupy dyskusyjne, które pozwalają nam dobierać kasę, jeżeli mamy odpowiednią liczbę szpiegów na planszy. Kontakt z obcą cywilizacją. Wymieniamy sobie po zagraniu konstruowania wynalazki na ręku. Wyższość moralna. Jeżeli nie mamy szpiegów na planszy, dostajemy dodatkowe trzy punkty zwycięstwa, co może czasami zbić remis albo dać nam wygraną. Psychologia tłumu. Jeżeli inni gracze zagrają tę samą kartę akcji co my, odrzucamy, płacimy za to pieniądze, no bo to jest głupie czy coś. Skradzione części. Kiedy zagrywasz kartę wynalazku, wszyscy gracze muszą odrzucić kasę do, do, do banku. I tak dalej, i tak dalej. Tych kart konwersji jest całkiem sporo i tak jak mówiłem, no nieźle potrafią zmienić grę. Przy czym czasem potrafią zrobić, że ta gra jest strasznie taka mech, a czasami jakiś ogień sobie w tym wprowadzą. No dobra, tak wyglądają nIQczemni, czyli polska edycja Nefarious. Czas to jakoś podsumować. No dobra, wiecie już, jak gra się w Nikuczemnych. A co mogę, co, co ja sądzę o tej grze? E, po pierwsze, ona znajduje się w, w tej sekcji gry dla, starszy, gry dla starszych graczy foxgames, co by sugerowało nieco cięższe tytuły, chociaż oczywiście tam nie ma jakichś super ciężkich mózgotrzepów, które, które zjadałyby szare komórki, tak? Natomiast no, gra dla starszych graczy już, kiedy to widzimy, kojarzy się z czymś takim nieco, nieco poważniejszym. Tutaj nie mówię o brak humoru na przykład.
Nikuczemni są właśnie w tej, w tej sekcji gry dla starszych graczy, ale są grą bardzo, bardzo prostą. Tam nie ma jakichś strasznych wyborów, nie ma niesamowicie jakiej taktyki, nie ma bardzo dużej negatywnej interakcji. Tak, jest, jest. Ktoś mi powie oczywiście, że jest, bo przecież zabieramy pieniądze, zabieramy karty, wystawiając nasze wynalazki. Ja powiem tak, ale to jest taka negatywna interakcja, która jest według mnie sprawą drugorzędną. To jest, to nie jest cel, to jest wynik naszego działania. On, ta, ta negatywna interakcja dzieje się zupełnie przy okazji. My nie, w naszych grach nie wystawialiśmy maszyn, żeby negatywnie oddziaływać na innych graczy. Wystawialiśmy maszyny, żeby zdobyć punkty. A to, że ktoś stracił karty, no bo akurat takie ikonki były na tej maszynie, no co ja zrobię, tak? Było. Miałem taką maszynę, wystawiłem, hej. Mm, więc <laughs> mimo, że tutaj jest dla starszych graczy, to jednak ja tego jakby dla takich starszych za bardzo nie widzę. Do tego, do tego wszystkiego nIQczemni wiele jakby obiecują samymi sobą. Natomiast mam wrażenie, że te obietnice nie do końca są, nie do końca są spełnione. Budowanie maszyn niby miało być fajne, ale nie czuliśmy w ogóle, że to jest fajne. Budowało się je tylko, żeby były punkty. Szkoda, że one nie tworzą jakiegoś silniczka. Szkoda, że zdolności tych maszyn, przynajmniej niektórych, nie działają również później, a tylko w momencie wyłożenia. To troszeczkę odziera tę grę z takiej właśnie nikczemności. Druga rzecz, jaką, jakiej żałowałem, ale to nie jest jakby problem gry, <laughs> to jest taki problem, problem w zasadzie klimatyczny, to fakt, że nazwy tych maszyn są takie zwykłe. Znaczy, jasne, one nie są super zwykłe, bo mamy promienie postarzające, mamy mm, zabójczy generator elektrostatyczny, czy udomowionego Yeti. Ale szkoda, <laughs> że niektóre te maszyny nie zostały przechrzczone na inatory. Na przykład promieniopostarzająco inator albo e, plamosłoneczno-generator inator, albo gosposio-roboto inator, albo pływowo-falowo-generator inator, czy nie mówię już o akcelerator inator. Skąd są inatory? Mam nadzieję, że część z was, z was wie. Dla tych, którzy nie wiedzą, polecam obejrzenie Fineasza i Ferba, kreskówki Disneya, z Disney Channel. Taka zabawa i tam mamy profesora Dundersztyca, który jest typowym złym charakterem, który tworzy co odcinek nowy inator, czyli maszynę zła i zagłady.
No i to są właśnie, to są właśnie inatory. Także szkoda, że tutaj tych inatorów nie ma. Byłoby na pewno zabawniej. Mm. Cała gra, przyznam szczerze, jest dla mnie nudna. Po prostu, tak? E, tutaj w zasadzie nic się nie dzieje. Oczywiście te karty, kurczę, zapominam zawsze, zawsze te nazwy konwersji. Te karty konwersji, oczywiście one czasami coś zmieniają, dają taką delikatną iskrę, kopa nikuczemnym i, i coś zaczyna się dziać, ale w większości przypadków nie dzieje się nic. Wykładamy kartę, wykonujemy akcję, zbieramy pieniądze, ciągniemy kartę, wstawiamy gdzieś ludka albo wystawiamy wynalazek, coś komuś zabieramy, coś dobieramy i liczymy punkty. I tak powtórz, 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 aż ktoś wygra. Nuda, nic się nie dzieje. Naprawdę nie czułem żadnej iskry w Nikuczemnych. Żadnej. Praktycznie. A dlatego, no dobra, dlatego czas na moje trzy pytania, trzy odpowiedzi. Zaczniemy od begigowej oceny. I to jest, no dla mnie to jest słaba piątka, czyli gra, która mnie, gra, która mnie znudziła. Po prostu znudziła i no, może kiedyś ktoś mnie przekona, żebym zagrał, ale, ale nie chce mi się w to grać. Naprawdę w Nikuczemnych nie chce mi się grać, bo, bo po prostu mam lepsze rzeczy do roboty, tak? Dlatego piątka, dlaczego, znaczy słaba, bo te karty konwersji, tak jak mówiłem, tam czasami coś, czasami coś drgnęło. Gdyby nie one, to pewnie byłoby jeszcze, jeszcze niżej, ale tak, no słabiutka piątka się uchowała. Drugie pytanie. Czy kupiłbym tę grę, gdybym nie dostał jej do recenzji? Czyli wiem, jak się gra i mam na nią kasę i spokojnie mogę ją kupić. Ja znalazłem ją w sklepach od osiemdziesięciu do stu złotych. Nie, nie kupiłbym. Nie kupiłbym, bo, bo uważam, że można wydać te pieniądze dużo lepiej. Są gry, które również są proste, również nie wymagają jakiejś matematyki kwantowej, żeby w nie zagrać. Również polegają tylko na wykładaniu kart, a są ciekawsze, ma, są z jajem, są fajne i po prostu warto kupić tamte gry, a nie wydawać kasę na Nikuczemnych. Także ja bym Nikuczemnych nie kupił. No i trzecie pytanie i trzecia odpowiedź. Czy Nikuczemni znajdą miejsce na mojej półce? No na pewno nie na tej tutaj. Na pewno nie na głównej. A może chwilę poleżą na dolnej, na tej piwnicznej, ale no, Nikuczemni są są naturalnym u mnie kandydatem do jakiejś wymiany czy do czegoś w tym, w tym stylu. No i co? To na dzisiaj tyle. Byłem nikuczemny dla nikuczemnych. Dziękuję Wam serdecznie za to, że nadal mnie oglądacie. Lajkujcie, komentujcie, głoście dobre słowo o moim kanale, wbijajcie na, na Facebooka, wbijajcie na Instagrama i do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się.